Pokażę wam szybki poradnik, jak zarobić hajs w miarę taki miły i przyjemny sposób. Od samego początku wszystko, co ukradnę, zdobędę, sprzedaję oto właśnie temu jegomościowi, młynarzowi Peszkowi. I popatrzcie, ja wam coś zademonstruję w taki sposób, żebyście wy to zrozumieli i nie mieli żadnych wątpliwości. Wezmę te dwa miecze, znaczy w sumie 6 tych mieczy i jemu sprzedam. Sprzedam mu te dwa miecze.
Ich habe hier Dinge, die ihren Besitzern abhanden gekommen sind. Aha. Mal sehen, was...
Sprzedaję mu je tak za grosze. No bo wiadomo, że jakbym poszedł do tych tam na górze, no wiadomo, kradzionych nie, kradzionych bym ich nie sprzedał, no dlatego sprzedaję je jemu. Można poczekać parę dni i one się robią niekradzione. I za 700 sprzedam mu to. Zostało mu 9000 z groszami, tak?
Lässt sich was am Preis machen?
Przypominam, że za każdym razem, kiedy sprzedajecie mu towar po niższej cenie, dobra, ja ci dam nawet tyle więcej.
Bitte sehr. Und etwas obendrauf. Nun denn.
I on sobie to za 2 dni sprzeda i zrobi z tego pieniądze. Miał w tej chwili, jeszcze raz zobaczmy, ma w tej chwili
Ich habe hier Dinge, die ihren Besitzern abhanden gekommen sind. Aha. Mal sehen, was wir da machen.
9400, tak? Majątek kupca. I cały problem polega na tym, że musicie w skradaniu, nie w skradaniu, w włamaniach osiągnąć przynajmniej 10. poziom. Przynajmniej. Wtedy możecie otwierać już te trudne zamki. Ja już mam go otwartego, więc teraz wam nie pokażę, jak to się robi, ale Peszek stoi czasami tutaj, w tym miejscu i czegoś tu pilnował. Ja się zawsze zastanawiałem czego. I zobaczcie, co tu się stało. Kiedy już możemy się tu włamać, to się włamujemy. Ja to zamknę, żeby mnie ten łajza nie przypalił, bo ja chcę wam tylko pokazać, tak? I tu jest skrzynka też z trudnym zamkiem. Bardzo trudnym zamkiem. I zobaczcie, tu są wszystkie jego pieniądze, 9400. Te dwa miecze, które mu sprzedaliśmy. I powiedzmy, że ja mu zabiorę grosze, tak? Ja mu zabieram wszystkie te grosze i on zostaje bez grosza. W momencie, kiedy Pamiętajcie, żeby mu zawsze coś zostawić, zawsze coś zostawić do handlu, żeby on mógł robić pieniądze, nie? Jak wam zależy na jakiejś wielkiej ilości pieniędzy, no to wiadomo, co trzeba robić. Trzeba sprzedawać mu, sprzedawać, sprzedawać, sprzedawać. Teraz zobaczmy, my się kimniemy. Kimniemy się, bo ja trochę zmęczony jestem. Jak najdłużej się da. Podejrzewam, że 2 dni trzeba poczekać, aż on sprzeda to. No to wiadomo, no sprzedajecie mu i idziecie robić misję, wracacie tu za 2-3 dni i możecie go od nowa okradać. Podejrzewam, że są to właśnie 2 dni. Jeden przespaliśmy, tak? Jeden przespaliśmy. No wstawaj, wstawaj, synku. Drugi dzień przeczekamy na stojąco, a może nawet na siedząco, bo na siedząco chyba się będziemy czegoś uczyć, tak mi się wydaje przynajmniej. Usiądź. Narzeczona nasza przyszła, nie doszła. I teraz poczekamy sobie drugi dzień. I możemy od razu lecieć do skrzynki, ewentualnie podejść do niego i zorientować się, ile ma przy sobie pieniędzy. No ja nie będę leciał do skrzynki, ja chcę zobaczyć, czy faktycznie po 2 dniach on już nie ma tego, więc podejdę do niego, bo to samo, co on ma przy sobie, znajduje się w tej skrzynce, tak? Więc lecę do niego. Wstań, przyjacielu. Lecę do chłopa. Patrzę, czy ma te 2 miecze. Cześć, cześć. Wiem, że cię ukradli, ale to nie ja.
Dinge, die
Nie, no nie sprzedał. No to czyli powiedzmy, że jeszcze jeden dzień przeczekam. Kurde, co ja robię? Jeszcze jeden dzień przeczekam. Ewentualnie może nie mogę być na jego posesji, żeby to się zrespiło. Nie wiem, no zaraz sprawdzimy. Wiem, że ja sprzedawałem mu, jechałem w świat, znowu coś tam nakradłem, znowu mu sprzedawałem i on za każdym razem miał coraz więcej pieniędzy.
No i gdzie jesteś, chamie? Czemu nie mogę tego otworzyć? Coś się tu zblokowało. Lecę do niego, gdzie on jest? Dobra, nie wiem, gdzie on jest, więc zajrzę do skrzynki. Jeżeli w skrzynce są miecze, okej, dobra, nie wiem. Widocznie nie musimy być tu, więc zróbmy to w ten sposób, nie? Że on ma teraz... Jesteś tu, nie? Chodź tu, Peszek.
Wo ist er?
<clears throat> Nie ma 0 groszy, widzicie? Mój majątek 51 tysięcy, a jego 0. Więc ja odejdę. Ja odjadę gdzieś kawałek dalej od niego i przeczekam jeszcze jeden dzień, więc może to w ten sposób działa, że naprawdę nie trzeba tutaj być na jego posesji. Dopiero wtedy się respi, bo ja zauważyłem też, że jak na przykład stoimy gdzieś na czyjejś posesji i ktoś nas zobaczy, tak, i drze na nas mordę i my nie odejdziemy, a czas przewijamy i obojętnie ile byśmy nie przewinęli tego czasu, to ta osoba zawsze stoi koło nas, nie? Także zobaczmy, czy jak my przewiniemy jeszcze 23 godziny, to czy to się tam zmieni. No i dobra, i co? Ja teraz do niego podjadę z powrotem. Dobrze jadę? Nie, nie w tą stronę, tu. Gdzie jesteś, chłopie? Śpisz jeszcze, czy co? Nie, idzie, dobra. Zobaczmy. No chodź tu, proszę. Kurczę, co za dziad, no. Hono tu, dziadu. Kurwa, umyj się. Nie umyj się, tu się. Dogadaj się z chłopem.
Wie geht's?
Leci, no leci, leci, chłopie, patrz.
Ich habe hier Dinge.
I widzimy, on sprzedał te miecze, zapłacił nam 700 z groszami, czyli zarobił 1600, czyli no dał nam połowę, tak? Czyli połowę tego, co my mu sprzedamy, on jeszcze sobie na tym dorabia. I on, widzicie, majątek kupca 1600. Znowu możemy go okraść i tak w kółko Macieja. Tylko przypominam, 10. poziom skradania jest, nie skradania, tylko włamania, żeby tu z chłopem robić jakiekolwiek interesy. Mam nadzieję, że przydatna sprawa. Jeżeli się komuś podobało, to oczywiście łapki w górę. Jeżeli się nie podobało, to łapki w dół. A ja mam nadzieję, że... O, tu nawet włamanie. Tu jeszcze tu nie włamywałem się. Jelenia skóra, psia skóra. Nie potrzebujemy nic, ale dobrze wiedzieć. No to dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Mam nadzieję, że naprawdę komuś doradziłem. A jeżeli... Ja oczywiście nie stosowałbym tego grając, ponieważ to jest takie trochę, no trochę niby oszustwo, chociaż jest to dozwolone. No po to jest tam ten trudny zamek w tamtych drzwiach i w tej skrzyni, żebyście się namęczyli i żebyście wiedzieli, że tam są naprawdę dobre rzeczy. No i po to on kupuje od nas skradziony towar, żebyśmy mieli go gdzie sprzedać, tak? Nie wiem, ja mógłbym jeszcze zrobić, nie, no nie zrobię. Ja nagram jeszcze jeden poradnik, gdzie pokażę wam, jak można szybko nabić level do otwierania zamków. Także dziękuję za uwagę, trzymajcie się, pozdrawiam ciepło, pa pa.